Dziś pijemy wino z Sycylii, Nero d'Avola e, Cante PAOLINI Sicilian. E, Wino, które dostaliśmy w prezencie, <laughs> także nie wiemy skąd pochodzi, nie wiemy ile kosztuje. E, Albo ze specjalistycznego sklepu, albo z jakiejś z, e, tej, z internetu po prostu i z, z wysyłki od jakiegoś dostawcy. E, Korek sztuczny. Sicilian, 12% alkoholu, 2019 rocznik. No i no i zobaczmy, co to jest. Barwa ciemna, ładna. Ale taka lekko mętna jakby, co jak się
Mhm, mhm.
Jakby czereśnią
takie.
Tak, ja też od razu czereśnie pomyślałam.
wspomagane, nie? Ale tak pomyślałam, bo jeszcze nie wąchałam i nic nie sprawdzałam.
Czyli tak na oko, na oko czereśnia. Dobra.
Ale to się mogę mylić, może być też śliwka.
Śliwka może być, tak, bo Nero d'Avola to
A to jest?
Jest dobry.
jest dobre.
Mhm.
No chyba nawet bardziej wiśnia.
Takie dojrzałe bardzo.
No, bardzo dojrzałe owoce w zapachu.
Tak.
Ale w kwasowość idzie dobrze.
Tak?
I to co już?
A to jeszcze nie przeszedłem. Nie przeszedłem.
Już, ja, ja już przeszłam.
No to, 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 to tak nie tak szybko.
Z-
Nie, no generalnie trochę kwiatków, trochę yy,
Tak, taki kwiatowo-owocowy bukiet.
Trochę pestek.
kwiatowo-owocowy bukiet, no.
Nie, przyjemny.
Mhm. A nie jest nachalny, taki delikatny, zrównoważony.
Tak.
Oj, coś dojrzałego, mocno.
Mhm.
A może jednak i czereśnia.
Trochę pieprzu takie na końcu.
No.
Przyjemna kwasowość, na pewno, na dzień dobry.
Mhm.
Tak, kwasowość jest od razu, nie? Tak wyczuwalna, wyraźna.
Mhm.
Ale taka słodycz dojrzałych owoców, takich mm, czereśnia.
Troszkę jakby beczki.
Mhm.
Tak.
No.
Gdzieś tam delikatne taniny. Mm. Owoce. Hmm. Wiśnia, ale taka, albo czereśnia, szybciej.
No taka przejrzała.
Czereśnie wiśnie.
No.
Ale wiśnia bez pestki takiej.
Tak.
Mm.
Ale za to ze skórką taką dojrzałą.
No.
Ale dobre, bardzo dobre.
Mhm. Nie no, fajne, pełne wino takie.
Tak.
Mega pijalne.
Yy, Słodyczy w ogóle
Nie, nie.
Takie dojrzałych owoców, ale kwasowość raczej.
nie ma.
Tak, dojrzałe owoce jak najbardziej, ale idzie w kwasowość. Fajną, w przyjemną naprawdę mega winko.
Od kogo dostaliśmy?
PAOLINI to od kogo mogliśmy dostać?
Mhm.
No.
No wiem od kogo.
No chyba pod siebie kupowała po prostu.
No.
Ale bardzo dobre. E, coś jeszcze można o nim powiedzieć?
Że polecamy?
No to na pewno. Mm. Cukru zero.
No zero, tak nie ma cukru.
Nawet tego resztkowego. Nie bardzo. E, gdzieś tam taniny może delikatne, ale bardzo delikatnie. Gdzieś tam na końcu delikatne.
Jest, jest, jest.
Mhm. Ale tak
No ale, ale delikatnie, nie
Tak.
delikatnie, pieprz
jest to.
Yy, tak od razu jest y, kwasowość taka, nie
delikatnie, tak.
Oho.
od razu wyraźna, nie ma tam, no czasami ta kwasowość na, na końcu się ujawnia, a to jest taka szybka.
No i do czego?
Do makaronu.
Pizza, makarony, nie?
Tak.
Takie typowo do włoskiego jedzenia.
Mhm, mhm.
Ale jeszcze takie prosciutto.
Mhm.
No może być taka delikatna szyneczka, czemu nie?
Mhm.
I dojrzałe pomidory, bo to mamy.
Aha, ale bardziej właśnie tak włoskie wino do włoskiego jedzenia, nie?
Do włoskiego jedzenia, no.
A niekoniecznie by pasowałoby takiego gryla ciężkiego.
Nie.
Nie, ale do
Chyba bym, chyba
Nie.
risotto tak.
bym coś innego wybrał wtedy, a tutaj by było miło.
Mhm.
Do ciężkiego grilla to południowoamerykański, chilijski.
Piwo?
Albo jakaś hiszpańska Rioja.
Mhm.
O.
No. Myślicie, że coś w tym jest, że tak do danego, do jedzenia z danego kraju pasuje wino z danego kraju?
Mhm.
Chyba tak. Znaczy, tak sobie wizualizuję, więc nie wiem, czy to potęga podświadomości.
Mhm.
Możliwe.
Niech się psycholodzy wypowiedzą.
Czyli co, argentyńskie do stejka jakiegoś?
No, no tamtych krów łazi, nie?
Eee.
Mhm.
<laughs> Mają na preriach.
Niech se łażą. My zjemy pasztet wege.
Nie, ale tutaj ewidentnie włoskie wino i włoskie jedzenie. Makarony, prosciutto, jakieś owoce morza na siłę też, ale, ale
Mhm.
E, no.
nie do końca.
Jak nie?
I to jest rocznik 19.
Mhm.
2019. Eee,
To czyli i stąd ta beczka jest, no bo 3 lata w butelce nie leżało raczej, nie?
O, ona u nas już stoi dobre pół roku na pewno.
I
No, no.
Ale
dopiero teraz je wygrzebaliśmy.
Jakoś zawsze szkoda było otworzyć.
śliwkę też.
Szkoda.
Mhm.
Żal.
Pachnie.
Śliwka też?
Mhm.
Nie no, takie wino mógłbym pić na co dzień.
Mhm. Dobre, takie nic nie przeszkadza w nim.
Nie, właśnie fajne, zrównoważone, dobrze zbalansowane, dosyć długi finisz, gdzieś ta kwasowość na języku, przyjemna kwasowość, nie że Bo czasami ktoś nam pisze w komentarzach, że straszny kwasior był, e, nie wiem, rzecz, rzecz gustu, ale
No, to rzecz gustu w sumie, nie?
Ale to, to nie jest taki kwasior.
a, szczególnie przy Chianti, no ale Chianti jako, jako takie, no powinno iść delikatnie, w, znaczy powinno iść w kierunku kwasowym.
Mhm.
Być może te osoby źle wybierają.
Mhm.
Zamiast Chianti powinny wziąć
Prymitywny.
Sangria.
Primitivo, sangrię owocową.
Tak.
Tak, no, albo inną tam te, jak te
Mhm.
Sangrię albo tą.
twoje ulubione się nazywa za 5 złotych?
Amarena?
A tak, tam kwasowości nie ma.
Marea, Marea. Nie, wino jest w porządku.
Ulubione wino z Biedronki, właśnie. E, nie wiem, czy wiecie, e, najwięcej e, od, odsłon mają wina jednak z Biedronki.
Z Biedronki.
A więc co, zapytamy się, jakie jest wasze czy twoje ulubione wino z Biedronki? Prosimy o jakiś komentarz
Mhm.
No właśnie, z Biedronki.
z Biedronki.
Taki z kropkami.
Chociaż to wino nie jest z Biedronki na pewno.
Mhm.
E, ale wino na pewno godne uwagi, fajne, przyjemne. No dobra, oceniamy.
Dziewięć.
Ja też dziewięć. Bo niczego nie brakuje, no nie?
I niczego nie za dużo.
Tak.
Ja się nie dałem
Ale wydajcie mniej.
Nie dałbyś dziewięć?
Nie dawaj, nie dawaj.
Osiem i pół, tak nie.
Dobra, a ja dziewiątkę daję, bo mógłbym takie wino pić na co dzień, mi pasuje.
No i dobrze.
Także, także będzie dziewięć od nas.
No to będzie dziewięć.
I co? Mm, Mam nadzieję, że spróbujecie i powiecie, czy też smakowało. Tylko od razu mówię, jak ktoś lubi słodkie wina, czy ewentualnie wytrawne, które idą w słodycz, to nie, to idzie w fajną, w przyjemną kwasowość. Także polecamy i od nas pełna dziewiątka.